Zacznij spędzać więcej czasu w naturze. Powiem Ci o tym, jak mi to pomogło, jak Ty możesz to robić i dlaczego to jest takie ważne. I też nie bez powodu mamy dzisiaj zielone światło, kolor natury oczywiście. Przechodząc do pierwszego slajdu, jak zadziałało to u mnie. Akurat tutaj Wam wstawiłem takie zdjęcie piękne z krówkami w pięknym środowisku. Ja akurat mieszkam w górach, więc oczywiście mam łatwiej, mam gdzie chodzić, jeśli chodzi o naturę, ale to nie jest żadne ograniczenie. Udaj się do parku, pojedź kiedyś w góry, zawsze jest jakaś możliwość. O tym, jak wyglądało moje życie wcześniej, jak siedziałem cały dzień w domu, jak grałem cały czas w gry, nie wychodziłem totalnie nigdzie, to było w filmie Od przegrywa do szefa, to Wam podlinkuję po prostu na końcu tego filmu. Ale jedną z takich kluczowych rzeczy, które gdzieś tam popchnęły mój rozwój, to była właśnie natura. Były to długie spacery w naturze, połączenie bardziej z tą naturą, z tą energią i do tego też gdzieś zainspirowała mnie moja mama, wyciągając mnie na pierwsze spacery właśnie z pieskami, gdzieś tam właśnie na W F-ie, bo to były wtedy zdalne, żeby wyjść na większy spacer. To było takie coś, co mnie trochę w tą stronę zainspirowało. Wcześniej wiadomo, tak jak już mówiłem, siedziałem cały dzień w domu, ale później zacząłem spędzać więcej czasu w tym naturalnym środowisku. Tu akurat był już dwa tysiące dwudziesty drugi akurat, wtedy poszedłem w to jakoś bardziej. No i wiadomo, wystawiasz swoje ciało, oczy też na słońce. Oczywiście słońce jest cały czas. Nawet jak są chmury, myślisz sobie, o nie ma tego słońca, ono jest za chmurami. Zawsze wtedy jeszcze przychodzą jakieś promienie słoneczne i zawsze ma to dla Ciebie jakąś korzyść. I był to część procesu, jak wyleczyłem swoją krótkowzroczność, bo ja dawniej nosiłem okulary. Jeśli chcielibyście o tym następny film, bo też mam taki w planach, to jak najbardziej piszcie mi o tym w komentarzach, ale to też miało duży wpływ, jeśli chodzi o moje oczy. Jak wiemy, najlepszym lekarstwem, czy na depresję, czy na jakieś choroby, jest oczywiście ruch. Podnieś swoje tętno, po prostu pochodź w naturze, pochodź po polanie, pochodź w parku, pobiegaj, cokolwiek. Oczywiście u mnie to akurat było chodzenie zwykle po takich wzniesieniach, to też zbudowało trochę moją sylwetkę, jeśli chodzi o tutaj spalanie tkanki tłuszczowej, więc to jest też dobra rzecz, jeśli chcielibyście w tą stronę iść. Przede wszystkim zwolnij. Przyjrzyj się wszystkiemu dookoła. Tu mam wstawiłem piękne zdjęcie kwiatka. Tego miałem więcej. To jest jeden z moich spacerów akurat. Po prostu przyjrzyjcie się temu, przyjrzyjcie się randomowemu liściowi, zerwijcie go, zobaczcie, jaką ma strukturę dokładnie. W dzisiejszym świecie napływa do nas tyle informacji, jesteśmy cały czas z tyłu, potrzebujemy wiedzieć więcej, że nigdy się na tym nie skupiamy, żeby gdzieś tam popatrzeć trochę głębiej. I właśnie wychodząc w środowisko naturalne, wszystko zwalnia. Nie musicie się niczym przejmować, nie dotyczą Was żadne newsy, nowe rolki, czy to, czy ktoś zostawia Wam lajka pod postem, bo po prostu jesteście obecni i spokojni. Więc kiedy był ostatni raz, kiedy Ty naprawdę tak przyjrzałeś się z bliska, czy na jakiegoś liścia, czy na kwiatek, czy właśnie na przykład na śnieg, bo on ma naprawdę ciekawą strukturę. U mnie to było na takim jednym z dłuższych spacerów. Nie macie te rozpraszaczy? Zobaczyłem po prostu liścia, podniosłem go, gdzieś przyjrzałem się z bliższa na jego strukturę, na to, jak osiadała się na nim rosa i to naprawdę otworzyło mi wtedy głowę i doceniłem chwilę obecną.
I to pomaga nam zauważyć, jak naprawdę piękny jest świat, to co mamy dookoła, bo nie wszystko składa się tylko na to, co mamy właśnie w telefonie, tam gdzieś widzimy, ale naprawdę jeśli przyjrzycie się na to z takiej perspektywy, o której ja wam dzisiaj mówię, naprawdę otworzy wam to, to myślenie i poczujecie, jak naprawdę cudowne jest nasze otoczenie, to co mamy, jeśli chodzi o ziemię. Wejdź na drzewo. To jest coś, na co niektórzy z was mogą popatrzeć i pomyśleć sobie, czy ty żartujesz? Ale nie, ja mówię totalnie poważnie. Przy okazji zadam ci pytanie, kiedy był ostatni raz, kiedy ty właśnie wspiąłeś się na drzewo? Na pewno za dzieciaka kiedyś to robiłeś i pamiętasz, jakie to było świetne uczucie, kiedy znalazłeś się na górze, jaki byłeś wtedy szczęśliwy. A dlaczego każdy z nas ma to wewnętrzne dziecko? Więc teraz znajdź jakieś drzewo, złap za gałąź, wejdź na nie i powiedz mi, jak ty się czujesz. Ponieważ jest taki moment, kiedy jesteś totalnie skupiony, no bo wiesz, łapiesz za te gałęzie, próbujesz nie spaść, więc jesteś obecny, no i czujesz się na końcu radosny, kiedy już wyjdziesz na to drzewo. Poczujesz się wtedy jak dziecko, bo finalnie przecież musimy odnaleźć w sobie to wewnętrzne dziecko, a to gdzieś pomoże ci wrócić właśnie do tych momentów, z które wtedy przeżywaliśmy z największą radością. Więc spróbuj i powiedz mi, jak się wtedy poczułeś. Przede wszystkim oddychaj. Jeśli chodzi o naturę, spacery w naturze ogólnie, one same w sobie mogą być formą medytacji, bo jak mówiłem, wtedy jesteś obecny, patrzysz, co jest dookoła ciebie i jesteś skupiony na momencie, w którym jesteś. Ale dużo osób, też ja dawniej, idą przez swój dzień, siedzą cały dzień w pokoju z ogrzewaniem, klimatyzacją, suchym powietrzem i cały czas oddychają płytko. Nie wezmą nigdy tego głębszego oddechu. Ale kiedy pójdziesz w las, gdzie jest naprawdę zielono, naprawdę czy to jest las, łąka, park, czy naprawdę góry, to nie ma żadnego znaczenia, ale gdy weźmiesz w takim otoczeniu głęboki oddech, to naprawdę napełni cię energia. Ale powiedz mi, jak masz się czuć dobrze, jeśli cały dzień przebywasz w sztucznym środowisku? Przebywasz wewnątrz, czy to ze sztucznymi zapachami, czy jakimiś świeczkami i wdychasz to cały dzień, a nigdy nie weźmiesz głębszego oddechu w naturze, nie przewietrzysz gdzieś swojego pokoju nawet. Podczas spacerów, wiadomo, możecie też wykonywać jakieś ćwiczenia oddechowe, to Wam pomoże po prostu poczuć się lepiej, poczuć tę chwilę. Zacznij się uziemiać. Po prostu jeśli masz gdzieś tam okazję, zdejmij buty, zdejmij skarpetki i stań gołymi stopami, czy to na ziemi, czy gdzieś na trawie, bezpośrednio po prostu, aby mieć kontakt z ziemią. I nie nazywaj tego wishy-washy, nie mów, że zwariowałem, jeśli tego nie spróbujesz. Powiedz mi wtedy po prostu, jak się czujesz. Naprawdę spróbuj chociaż jednego z tym, o czym mówię i zobacz, jak wtedy się czujesz, jak czuje się twoje ciało. Ziemia to jest głównie źródło ujemnych elektronów. Ty głównie zbierasz siebie dodatnie, dlatego że na przykład przebywasz w środowisku takim jak ja, czyli też elektronika, tu gdzieś Wi-Fi. Wiadomo, nie mówię, że masz od razu zakładać czepek z folii aluminiowej, totalnie nie, ale po prostu jest to coś, co może ci to wyrównać trochę, ponieważ ziemia, elektrony ujemne, ty elektrony dodatnie, później to się równa.
A głównie też właśnie materiały syntetyczne czy poliester to też jest właśnie źródło elektronów dodatnich. Głównie poprawisz dzięki temu swój nastrój, poczujesz się po prostu lepiej, będziesz miał więcej energii, też pomaga to w zregulowaniu stanów zapalnych. Możecie sobie gdzieś o tym poczytać w internecie, ale naprawdę jest to dobra metoda. Przy tym też poprawisz swój sen i wyregulujesz swój zegar biologiczny, o czym będzie też dalej w odcinku. Wsłuchaj się w dźwięk natury. Użyj po prostu swoich wszystkich zmysłów do tego, aby być razem z naturą podczas czy przechadzania się właśnie na przykład po parku, po lesie, ale dzisiaj większość z nas spędza większość naszego czasu, kilka godzin dziennie nawet, do kilkanastu e, w porywach, ale wiadomo, ze słuchawkami w uszach. Słuchając zwykle muzyki, która też jest niską energią, gdzie też nie poczujesz się wtedy dobrze, a raczej zniszczy to wasz nastrój. Dodatkowo wiadomo, gdzieś szum miasta, telefony, które do nas dzwonią, dźwięki, które nas dochodzą, jakieś inne źródła dźwięku, to są nieustannie bodźce, które nami kontrolują. Ale spróbuj po prostu się wyciszyć, zamknij oczy, wsłuchaj się czy w szum drzew, czy właśnie śpiew ptaków, czy jakąś rzeczkę, która sobie płynie i zobacz, jak twoje ciało na to reaguje. Co bierze do siebie. Zaufaj mi, że nie w każdym momencie potrzebujesz głośnej muzyki, potrzebujesz jakichś dźwięków dookoła siebie, bo w większości domów też jest cały czas idzie sobie radio, idzie jakaś muzyka, a nie do końca zawsze musi tak wyglądać. Spróbuj po prostu czasem totalnie się wyciszyć, a czasem spróbuj też iść do natury i posłuchać, co ona ma do zaoferowania. Obserwuj wschody i zachody słońca. Bardzo ważna rzecz, wkleiłem Wam tu akurat ostatnio, chyba z tydzień temu. Wstałem właśnie rano, poszedłem na zachód, naprawdę było to piękne doświadczenie i dzięki temu przede wszystkim naprawisz swój zegar biologiczny. Nie możesz zasnąć? Wiele osób ma z tym problem. Nic dziwnego, jeśli cały dzień siedzisz w sztucznym świetle, zaburzasz swój rytm dobowy. Teraz jestem poniekąd przykładem tego. Mam blue light blockery, których nie ma akurat tutaj. Czekajcie. Ok, znalazłem. To są takie okulary z czerwonym tintem, które blokują Wam po prostu światło niebieskie. Jak widzicie, odbija się to w nich. Ponieważ światło niebieskie też jest emitowane przez słońce, ono reguluje Wasz rytm dobowy. Teraz akurat się poświęcam, żeby nie wyglądać trochę jak geek w tym, ale wiadomo, jeśli macie okazję, zakupcie sobie coś takiego, używajcie tego, jeśli pracujecie w nocy, jeśli właśnie gdzieś przesiadujecie w nocy i musicie naprawdę to robić, to w takim przypadku Wam to dużo pomoże. Więc spróbuj wstać wcześnie na wschód, zobacz, jaki jest piękny, karm się tą chwilą, po prostu zobacz, jak się wtedy czujesz. Ja spędziłem tam chyba z piętnaście minut wgapiając się w to słońce, bo wtedy ma ono promienie o niższej częstotliwości, jest to łagodniejsze dla oka, dlatego możecie się w nie dłużej wpatrywać, więc przeznaczcie gdzieś tam, wiecie, dziesięć piętnaście minut na wschód, na zachód Nawet tylko po prostu na zachód, jeśli nie wstajecie super wcześnie, to pomoże Wam zasnąć, ponieważ wtedy Wasze ciało wie, że jest pora spania, że zachodzi już to słońce, są te promienie o niższej częstotliwości i będziecie wtedy spać lepiej. Tak samo z rana, zobacząc wschód, będziecie mieć w ciągu dnia więcej energii. Na koniec znajdź swoje miejsce w naturze. Coś, co mówię cały czas, ale zanim zadecydujesz w jakiejkolwiek dziedzinie, w jakimkolwiek temacie, spróbuj wszystkich opcji. Dla każdego będzie to, wiadomo, wyglądało totalnie inaczej lub trochę inaczej. Jedni będą się czuli właśnie jak kozica w górach, będzie to ich środowisko, a niektórzy, tak jak ja gdzieś tam wcześniej, będą odnajdowali się w takich długich spacerach po raczej prostych odcinkach z lekkimi wzniesieniami. To będzie ich bardziej relaksowało, będzie ich to karmiło większą energią. Ale ja właśnie, tak jak już mówiłem, ja myślałem, że było to moje takie najlepsze źródło energii, gdzie odnajdowałem się najlepiej w naturze, ale będąc jednak w Tajlandii, te lasy deszczowe, środowisko właśnie palm dookoła, czy spacery po plaży, to było coś, co chyba bardziej mi odpowiada i w tym jednak czułem się najlepiej, więc znajdź swoją drogę. Więc to było na tyle. Ogólnie ten temat jest bardzo bliski mojemu rozwojowi, bo od tego w sumie wszystko się zaczęło, ale uważam, że musiałem się po prostu z Wami tym podzielić, gdzieś tam o tym poopowiadać trochę, bo było to coś bardzo ważnego dla mnie na początku, co totalnie otworzyło mi głowę i nowe horyzonty. A ogólnie, jak wiecie, celem tego kanału jest to, aby zmieniać życie któregoś z Was, więc znajdźcie dosłownie piętnaście minut. Wyjdźcie z domu, pójdźcie w naturę i zróbcie chociaż jeden krok z tego całego filmu. Czy to będzie właśnie wejście na drzewo, a może wyjście gdzieś rano, czy właśnie na zachód. Popatrzcie na ten zachód i zobaczcie wtedy, czy to będzie dla Was po prostu zmieniające, czy po prostu właśnie wyjdźcie z gołymi stopami na ziemię na dosłownie pięć minut, zobaczcie, jak się czujecie i wtedy powiedzcie, czy działało. I pamiętaj, jeśli już mówię o działaniu, to działanie ponad wszystko. A dzisiaj niech moc będzie z Wami. Pa, pa!